Jest to tak e, barwa około... O, po, jest to barwa... Jest to barwa pochmurnego dnia. E, dobra, nie muszę tego mówić. Polski, e, więc irlandzki numer telefonu będzie Wam potrzebny do kontaktu z...
Oh.
Hi guys. E...
Hi guys! Today is...
No, czekaj.
Też.
Jeszcze raz?
Jak chcesz? Możemy jeszcze raz. Zapiemy się biegają.
Dobra, cicho. Już?
No, pewnie.
E, cześć.
Ręka ci się trzęsie.
Witam wszystkich serdecznie na... Czytam wszystkie wasze komentarze, bardzo się cieszę, jest ich coraz więcej i coraz bardziej, e, e, coraz bardziej e,
Tylko nie ten, bo się tło nam buja.
warunki ekstremalne.
Ej!
Dobra.
Watch your language.
Okej. Tak, dokładnie. I co teraz?
No nie wiem, to, to twój kanał.
Mnie też tam wziął!
<laughs> Niżej się schyl, bo cię nie widać.
Mnie też wziął, o Jezu! Mnie też wziął do Irlandii, pa!
Co cię, co cię... Yy... Nie, czekaj.
Mhm.
Mi było ciężko, Agnieszce jeszcze bardziej ciężko i...
Czekaj, ale powiedziałeś tak, jakby Agnieszka nie była twoją rodziną. <laughs>
Aha. Dobra, kończymy.
Jedziesz.
Czekaj, bo mi coś wpadło do oka. No dobra, dobra. Dobra.
Włączyłam.
Włączyłaś? Dobrze. Kochani, oprócz tego... Czekaj. Kochani, oprócz... Yy... Dobra.
Zrobiło.
To już leci, tak? To się... Ostrość się ustawia sama?
Lecimy!
Lecimy.
Lecimy!
Dobra, najpierw...
Ja siądę tylko... Ja siądę.
Siadaj sobie, zgnieść trochę dupeczką.
Nie będę zgniatał.
Nie, pod rękę ją wziął. <laughs> I z tymi oczami. Takie ma oczy. To sowa.
Dobra. Tak musi być. Witam mojego gościa specjalnego, moja żona e, i...
Moja żona, nie znacie mnie, prawda?
Moja, moja, moja żona e, i youtuberka, e, znajdziecie link pod, pod filmikiem oczywiście, A G osiem jeden I R L. Li, proszę bardzo, jest warta zasubskrybowania.
Dziękuję.
<laughs> Nie, dobra, przejdźmy do rzeczy.
Czysta reklama.
Ja mogę mówić, tylko że będę się patrzył w kamerę.
Cześć, witamy wszystkich serdecznie na kanale Operator T V. Dziś z Agą, ponownie. Normalnie wpycha mi się na ten mój kanał, ja nie wiem, nie wiem.
Mam parcie na szkło, kochanie.
Ma, tak, ma parcie na szkło i normalnie nie mogę sam nagrywać, bo ona zawsze jest tutaj i zawsze, zawsze coś, coś chce pokazać, coś chce zrobić.
I zaraz wyskoczy z auta i weźmie e, focha, zrobi i pójdzie do domu.
Aha.
Uważaj, patrz, jak jedzie, nie patrzy. No, to się wytnie.
Eee, co więcej, hmm. użytkując już samo, tak jak myślę wszędzie, e, powszechnie, no myślę, że, że, że co się będę długo rozwodził. Zapraszam również na moje... E, co my nagrywamy? Vlog, vloga?
Szanuję.
Halo, dzień dobry. Wow. No to mów coś. A nie ziewaj. Przepraszam, przepraszam. Czy, na, czy rocznica ślubu jest tylko twoja, czy jest nasza?
I odkąd? No ale ja, ja reprezentuję rodzinę. A ty kogo reprezentujesz?
Nie, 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 nie reprezentujesz rodziny. To jest nasza wspólna rocznica i prezent powinien być wspólny.
Dobra, ale, ale już ci już powiedziałam. Kupisz mi torebkę i sobie browary w niej przyniesiesz. Pożyczę ci.
Nie, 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 to jest nasza wspólna rocznica i robimy tak, że kupujemy wspólny, wspólny prezent.
I to, i to się akurat tak złożyło, tak się złożyło, że dostałam w momencie, kiedy jadł najgorszy obiad życia. <laughs> Ziemniaczki, baby potatoes obsmażone w frytkownicy.
Witamy ponownie, tym razem z trasy. I popatrzcie, Agi znowu make-up w samochodzie. To już się stała tradycja. Cześć kochani, witam was serdecznie na kolejnym vlogu na kole... K k po, po, po. Witam, e, witam serdecznie ponownie na kanale Operator T V. Dziś przychodzę do was z filmikiem takim może... Jakim? Kochani, my jesteśmy już spotka- po spotkaniu. Agi niestety musza, musiała przebrać buciki.
Ding, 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 ding.
Pokaż, co masz na stopach. Nie, wytrzy...
Płaskie sandałki.
nie, wy... nie wytrzymała, nie wytrzymała. Ale co wam chcę pokazać, kochani. E, główna arteria handlowa w, Dęb... w, w, w Dębicy miałem mówić.
Dębicy.
Trochę przeprasz... Przepraszam, jeżeli tutaj nie będzie za dobrze widać. Witam wszystkich ponownie na kanale Operator T V. Tak jak widzicie, e, nie widzicie, jeszcze nagrywam.
Living these worn out lives with shattered hearts, baby, it's not enough.